Ale tak naprawdę... Kolento! Prawdziwy Kolento! On teraz streamuje. Wejdź na jego streama i rób szoty. Ale mi nic nie mów. Ja chcę zagrać normalnie.
Do I keep Frost Strike? Against Rogues I have a very shit matchup, and Frost Strike can maybe give me a weapon that freezes face when you hit. That's like f three freezes, it's almost auto win. I think you should keep it.
Muszę wejść. Dzisiaj na, na prawdziwego Kolento gramy. Kochani, prawdziwy Kolento trafił się. Witam nareszcie. <laughs> Coś miłego trzeba puścić. Californication. Dzisiaj gramy na prawdziwego Kolento. Ciekawe, czy ma jak się stechować i zrobię P O V, będzie filmik idealny. Kawałek streama Kolento, kawałek mojego streama, double P O V do zagrania. Każdą turę osobno podzielimy. Zobaczymy, o czym myśli Kolento po grze oczywiście. Wejdę do niego na stream. I know he's streaming. Because I saw. But I'm not gonna snipe. That would be ass.
The pleasure is mine.
Guten Morgen. Walgo na butle. Trzeba pokazać, kto jest świeżą krwią. No sniping, no sniping. No, no, no. Szybka gra na kolenciarza. Ja wiedziałem, że on z zergami gra. Tylko nie, nie wiedziałem, że akurat nie się na niego spotkam. Aha. Siema Kolento. Co tam słychać? Jak leci? Będzie ten. Dzisiaj będzie shot. Możliwe, że wygrywam na Kolento. To ciekawa akuratnie zabawa by była. Siemanko Kolento. <laughs> Ja mam bardzo dobrą łapę. Ogółem, powiem wam. Uuu, on z tego może wyciągnąć y, zamrażającą broń.
I think we're cooked.
Siema Kolento. <laughs> Billy Smoke. Chyba nie ma broni. Albo robi rozkminkę dużą. Mhm, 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 mhm. Ewi. Zabijam go w next. Z tym coinem. Jak mnie nie zamrozi. Prawdziwy Kolento. Na podrabiańca przegrałem. <laughs> Believe Gachi Wrestle. Nie ma broni. Za długo myśli. Czwarta tura. Kolento, przepraszam. Przepraszam, Kolento. A, przepraszam. A, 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 przepraszam. Przepraszam, Kolento, ale musiałem sobie zrobić, żeby nie było. Teraz pokażę wam, kto jest szefem tej siłowni. Oh shit, I'm sorry, Kolento. Trzeba dostać ten. <laughs> Wiem, że to deck kontrowany był. Ja wiem, że to deck był kontrowany. Ale Kolento, I'm sorry, man. Got countered. Kolento. No, fajnie. W końcu. Prawdziwy kolenciorz. Screeny se porobiłem, żeby było. Hej YouTube. <laughs> Tak. Wrzucę to potem.